Hej, witajcie na moim kanale ponownie. Muszę Wam się przyznać, że troszkę mnie tutaj nie było. Tak, nie było mnie, ponieważ byłam na wakacjach, w rozjazdach, a teraz jestem, jest film stacjonarny. Mam nadzieję, że będzie dzisiaj fajnie, miło, kolorowo i przyjemnie spędzicie czas, bo za oknem jest tak okropna pogoda, jak to mój tato kiedyś mówił, barowa, że tylko te kosmetyki mogą mnie dziś nastroić pozytywnie. Uwierzcie mi, że jak robiłam sobie ten makijaż, to jakoś tak od razu lepiej człowiekowi, a przynajmniej nam kobietom. Dajcie znać, jaka u Was pogoda. Może dzisiaj jak oglądacie, to macie piękne słońce, to tym bardziej miło sobie usiąść się z kawką i zapraszam do materiału. I w dzisiejszym filmiku opowiem Wam o swoim makijażu. Jest mi niesamowicie miło, dziewczyny, że sporo z Was pisze bardzo często na story, że ten makijaż mój jest bardzo naturalny, nieprzesadzony, kobiecy i podziwiacie, że tak na co dzień właśnie sobie po prostu robię coś takiego, dbam o siebie. Jest mi bardzo miło, bo faktycznie ja nie odpuszczam i zawsze staram się zrobić delikatny chociaż makijaż i nie lubię takich przesadzonych makijaży, tylko właśnie takie dziewczęce, proste, nieudziwnione. I właśnie dziś, w dzisiejszym filmiku opowiem Wam o produktach, którymi wykonałam ten makijaż. Opowiem Wam również o akcji promocyjnej w ramach Teatru Piękna, przygotowanego przez drogerię internetową ezebra, bo film ten powstaje ze współpracy właśnie z tą drogerią. W ramach akcji Teatr Piękna od 9 do 19 września będziecie mieć przeróżne promocje właśnie w drogerii internetowej ezebra. Moje drogie, warto zaglądać dziś w opis do mnie oraz także zajrzeć do nich na stronkę, ponieważ będzie mnóstwo bestsellerów w bardzo fajnych promocjach. Oferta będzie obejmować nawet do minus 70%, jeżeli chodzi o promocję, więc warto zaglądać na stronkę. I słuchajcie, widziałam nawet, że jeżeli kupicie z danej marki dwa produkty, to ten tańszy jest minus 30% i tak na przykład na Makeup Revolution, ale to wszystko tutaj w filmiku opowiem Wam przy okazji wybranych przeze mnie produktów. No i mam odkrycia pędzlowe, o których mówiłam Wam już na story. Się bardzo cieszę, bo ostatnio chciałam właśnie wymienić sobie wszystkie pędzle na jakieś ładne i nie tylko estetycznie, ale także, żeby były one po prostu dobre. I ta cena, ja jestem w szoku, bo powiem Wam szczerze, ja myślałam, że za 10 zł 20, góra do 30, a z tą promocją w ogóle wychodzą groszowe sprawy, to nie znajdę takich pędzli. Jestem w kompletnym szoku i dajcie znać, czy w ogóle znałyście tą markę, ale to zaraz wszystko opowiem. Zapraszam. No to jak już wspominałam o tych pędzlach, no to może od razu od nich zacznijmy. To są pędzle z marki Donegal.
I po pierwsze, co zwróciło moją uwagę na stronce, jak oglądałam produkty, to design. One są przepiękne, tęczowe, mają białe, perłowe nóżki, bądź taki pudrowy róż, bo są dwie wersje z tego, co widziałam. Oraz jeszcze mam tutaj również gąbeczkę. Ona jest teraz powiększona, bo jest zmoczona. Ja wszystkie teraz akcesoria właśnie myłam, bo robiłam sobie nimi makijaż i chciałam, żebyście zobaczyły, jakie są po prostu śliczne, nie takie brudziochy. W każdym razie, jak widzicie, po wypraniu one nadal są świetnej jakości, kompletnie nic się z nimi nie stało. No i co? Teraz właśnie na eZebrze, jak sprawdzałam, to słuchajcie, minus 30 na niektóre pędzle oraz nawet minus 50. Na gąbeczki macie minus 30% i te ceny naprawdę są świetne. Ja Wam podlinkuję swoje wybory, jeżeli chodzi o pędzle, ale muszę Wam powiedzieć, i to już wcześniej Wam mówiłam, na 100% zamawiam sobie jeszcze inne, bo po prostu one tak pięknie wyglądają na toaletce, a jednak jest ich trochę za mało. Chciałabym mieć taki cały wachlarz tych pędzli, żeby z nich korzystać. Ekstra, naprawdę ekstra. Z pędzli, które ja wybrałam, to pędzel do pudru, oto taki, również do różu, to też Wam podlinkuję, oraz takie dwa do blendowania cieni. O dziwo, bardzo dobrze blendują cienie, bo wiecie, jeżeli jest zły pędzel, a nie daj Boże, jeszcze mamy jakieś gorsze cienie, to tragedia, to lepiej już czasami palcem je nakładać. Te sprawują się super, są super mięciuchne. I to jest ta wersja druga akurat pędzli. Nie pamiętam dokładnie nazwy, jak one się nazywały, ale wszystko Wam podlinkuję, bo nie chcę niczego przekręcić. I ten pędzel, który tutaj trzymam, jest moim zdecydowanym ulubieńcem i faworytem. Wiecie, że ja uwielbiam przepięknie wyrysowane brwi i dzisiaj właśnie tym pędzlem sobie je wyrysowałam i swoją ulubioną farbką z Makeup Forever. Idealnie współgrają te produkty. On nie jest za miękki, nie jest za twardy, jest taki w sam raz, przepięknie sunie po brwiach, jest idealnie ścięty, nie jest za cienki, nie jest za gruby. O wow, mój ulubieniec. Wcześniej miałam pędzel z Mestro, który był bardzo dobry, ale na pewno nie miał takiego designu jak ten. No i on był droższy. Tutaj szczególnie z tą promocją warto skorzystać, żeby kupić ten pędzel. Bardzo ładną ma nóżkę, taką perłową, to zielone wykończenie. No super to do mnie przemawia, zresztą wiecie, że ja uwielbiam rzeczy, które są estetyczne, ładne, a jak jeszcze są dobre, no to potrójnie daję im okejkę. Pierwszym produktem, którego użyłam do dzisiejszego makijażu, jest to podkład L'Oreal True Match, o którym mówiłam Wam dokładnie rok temu. Pamiętam dokładnie i nawet to była jesień, z tego co kojarzę.
Tak, właśnie to był ten okres jesieni, kiedy one były takim wielkim boom i byłam bardzo z niego zadowolona, dlatego też teraz go wybrałam i obecnie też widziałam, że jest na niego promocja, około 20 zł on kosztuje, więc podlinkuję Wam na dole, możecie sobie zajrzeć, może akurat Wasz odcień będzie. Ja tutaj mam 3N Creamy Beige. Natomiast nadal moim zdaniem on jest, na pewno to zobaczycie w kamerze, troszeczkę za jasny. Musiałabym go jednak pomieszać z jakimś innym podkładem. Ja teraz wróciłam z Włoch, więc po prostu się mega opaliłam. Dlatego też muszę sobie go troszeczkę wymieszać, ale sam produkt jest niesamowity i nałożony gąbeczką zostawia bardzo, ale to bardzo delikatną poświatę podkładu. Przy okazji kryje, ale nie nadaje takiej perfidnej, kolokwialnie mówiąc, chamskiej maski, która jest widoczna z daleka, tylko delikatnie kryje niedoskonałości i pozostawia satynowo matujące, nie wiem jak Wam inaczej to określić, bo właśnie taki jest efekt, satynowo matujące wykończenie. I co w nim lubię, to to, że on, jak na niego spojrzycie tutaj przez opakowanie, on tak delikatnie odbija światło, przez co właśnie wydaje się i na zdjęciach bardzo ładnie wychodzi, i na żywo, jako taki efekt 3D, rozświetlonej skóry, mega to wygląda. Podkład sam w sobie jest bardzo lejący, leisty, więc uważajcie, żeby się nie pobrudzić przy jego aplikacji, ale bardzo szybko zastyga i tak jak faktycznie zastygnie, tak ta twarz wygląda bardzo dobrze przez wiele godzin. Do wykonania mojego makijażu dzisiaj użyłam produktów z Makeup Revolution, zarówno paletki, jak i różu. Muszę Wam powiedzieć, że to jest moja pierwsza styczność z tymi produktami, aż to dziwne, ponieważ one są rozsławione na YouTubie już od bardzo dawna i też są bardzo chwalone. Moje drogie, one designem przypominają mi Benefit, Too Faced czy The Balm na przykład. Więc tutaj jak widać, mimo że jest to produkt drogeryjny, to producenci się bardzo postarali, co mnie cieszy, bo ja na to bardzo zwracam uwagę, ale również jakość produktów też niczego sobie. Ja dzisiaj oczy sobie pomalowałam tą paletką i powiem Wam, że ona ma cienie bardzo zbliżone do Fenty Beauty od Rihanny. Posiadam tą paletkę, o, może Wam pokażę w ogóle kolorki, zobaczcie, jakie one są śliczne. O, tu się będzie się odbija światło w ten sposób. Szczególnie te czerwone, brązowe i beże to jest typowo Rihanna oraz ten taki niebieski.
Ja Wam nawet pokażę to, może na zbliżeniu, żebyście sobie zobaczyły. I jakość tych cieni nie odbiega od tamtej, jest to szok i bardzo dobrze się blendują. Naprawdę są godne polecenia i z tego, co widziałam, to jest super opinia o tej paletce w internecie i pewnie nie bez powodu, bo właśnie są to dobre cienie. Ja akurat dzisiaj użyłam głównie brązów i troszeczkę tych rudości, ale można zrobić nimi również wieczorowy makijaż, jak macie ochotę, więc jest to uniwersalna paletka. I jeżeli chodzi o róż, też jestem, <laughs> słuchajcie, zdumiona. Przepięknie wygląda takie serduszko. I <laughs> co jest fajne w tym, to to, że jest to róż z rozświetlaczem. Ja lubię takie produkty dwa w jednym, że nie trzeba się, wiecie, namachać, że jeszcze tak róż, rozświetlacz, tu bronzer, tu coś. Tutaj macie trzy w jednym właściwie, bo tutaj taki brązujący produkt też macie, że tylko tym muśniecie i macie zdrową, piękną cerę. Przepięknie on wygląda na skórze, jest delikatny, można stopniować jego widoczność, co jest dla mnie zdecydowanym plusem. I teraz właśnie jest taka promocja, że jak kupicie dwa produkty, to ten tańszy macie minus 30% właśnie w tych dniach, więc zajrzyjcie na stronkę, bo naprawdę warto. Jeżeli chodzi o tusz, to wybrałam tusz z NYX, różowe takie opakowanie, w ogóle wszystko to mam wrażenie jest różowe, ale bardzo dobrze, bo podoba mi się ten design. Przepiękne, też takie perłowe wykończenie opakowania, szczoteczka jest silikonowa, tusz jest ekstremalnie czarny, co mi się podoba, bardzo szybko zastyga i ładnie podkreśla rzęsy i wydłuża. Nie jest to zły tusz, nie jest to też jakiś nadzwyczajny tusz, jest to tusz dobry, poprawny. I teraz obecnie też są promocje w ramach właśnie Teatru Piękna na eZebrze, więc możecie zobaczyć, bo akt swój również ma NYX w tych promocjach. Możecie zobaczyć, może akurat będzie fajna cena, żeby się skusić, bo jest to dobry tusz. Nie jest to tusz, nie wiem, najwyższych lotów, nie jest to tusz też najgorszy, jest to po prostu dobry tusz, więc jeżeli miałabym go kupić po promocyjnej cenie, tej normalnej nie kupiłabym, ale po promocyjnej to skusiłabym się na niego, bo jest on naprawdę godny polecenia. Daje bardzo ładny, naturalny efekt. Swój makijaż wykończyłam perełką na torcie, a mianowicie Maybelline Super Stay Matte Ink. Moja ulubiona pomadka z tych serii matowych, znacie moje typy, wiecie, że bardzo lubię, tutaj Wam pokazuję właśnie kolor, który do tej pory był moim ulubionym, to jest 65, a teraz myślę, że ten też zawita do ulubieńców. Przepięknie wygląda, naturalnie, mega na ustach i to jest 60. Więc jak widzicie, i super w ogóle moim zdaniem wygląda do tej sukienki, tak romantycznie, naturalnie, prosto, kobieco. Warto go mieć na co dzień naprawdę w torebce, bo jest to taki nudziak dzienny, dodający klasy, jest ładny po prostu i w ogóle jakość tych pomadek jest ekstra. A teraz na eZebrze też jest promocja na Maybelline i z tego co wiem, jak kupujecie dwa produkty, to tańszy macie też za 30%, dokładnie tak samo jak Makeup Revolution, więc zaglądajcie na stronkę, bo ja nawet nie wiem, czy sobie nie zamówię po prostu kilka pomadek, żeby skorzystać też z promocji. Moje drogie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Ja się bardzo cieszę, że mamy taki dobry kontakt na story, że wymieniamy się doświadczeniami. I dziewczyny, jeżeli miałyście któryś z tych kosmetyków, to powiedzcie koniecznie w komentarzach, napiszcie właściwie, bo mówić to możemy sobie na żywo. Odezwijcie się również na Instagramie, dajcie znać, czy skorzystałyście z promocji. Jeszcze tutaj trzymam tą gąbeczkę, bo muszę Wam powiedzieć, że to jest moje totalne zaskoczenie. Do tej pory używałam Beauty Blendera, który moim zdaniem to wiecie, był już nie do zdarcia, on był pierwszy i tak bałam się używać czegokolwiek innego, ale ta z Donegal niczym nie odbiega, naprawdę jest mięciuchna i fajnie się domywa, bo bałam się i powiem Wam, że nawet Beauty Blender mi się tak ładnie nie domył jak ona, a wczoraj ona była cała ubrudzona, jak jeszcze sobie testowałam kosmetyki, a dziś doprała się, cała jest czyściutka, więc to jest też plus, że nie mamy takich zużytych tych akcesoriów do makijażu. Także mogę Wam polecić, ale fajne w ogóle. Zaraz będę sobie układać te kosmetyki, żeby rozweselić się również w ten pochmurny dzień. Dajcie koniecznie znać o to, co pytałam. No i co? Udanych zakupów i do kolejnych moich filmików. Buziaczki. Pa, pa!